Witam Was, tutaj z tej strony Wasz Case. Dzisiaj zaprezentuję Wam aktualizację jeden osiem. Tak, dobrze usłyszeliście, jeden osiem. No, pierwsze co można zauważyć, no to <clears throat> tło. Tło jest bardzo fajne, yy, takie interaktywne z naszym pulpitem, można powiedzieć, nie no. Fajnie, że w ogóle się rusza, jest tak lekko rozmazane i tam jakieś góry się powoli pokazują lub jakieś, nie wiem, drzewka czy laski. Dobra, a więc zaczynamy. E, na samym początku można zobaczyć, że e, tutaj, jak będziemy robić nowy świat, że jest nowa opcja Survival lub e, Creative. Mm.
Kamilek, co ty teraz będziesz robił?
Nagrywam.
Co ty będziesz robił teraz?
Nagrywam.
Ale długo ci zejdzie?
Nie dociera. Mówię pierwszy raz. Nie, mówię drugi.
Ale długo ci zejdzie?
Tak, trochę.
Słuchaj, y, ja się pytam.
Nie no, mówię trochę mi zejdzie.
To znaczy, ile te trochę?
Nie wiem, co ja mam? Przyszłość widzę? Nie widzę przyszłości. Nie wiem, ile mi to zajmie.
Bo chciałabym usiąść, bo powiedziałeś, że chwilę chcesz tylko.
Usiądziesz. Jadłem chyba, dałaś mi jeść. Powiedziałeś żryj, bo będzie zaraz zimne.
I ojcu pokażę.
Nie wiem. Pierwszą opcję mamy taką, że mamy Survivor lub Creative. <coughs> Sorry, <coughs> coś mnie przykrztusiło. No i jest taka różnica, że y, Survival to jest takie, że gramy jakby... W ogóle wam pokażę ten Creative, bo... Creative, kurczę! <coughs> Bo po prostu tam jest... Y, są zupełnie inne opcje, które y, możecie ro- korzystać. <coughs> Dobra. Y, na tym Creative można robić tak, że mamy na przykład cały ekwipunek. Wchodzimy w ekwipunek i mamy coś takiego, nie mamy zwykłego ekwipunku. Na przykład ja sobie dodam tutaj, akurat mi jest potrzebny teraz. Czy może nie teraz, ale będzie potrzebny.
Jak widzicie, mogę sobie przywołać, mogę wziąć sobie cały stack, mogę sobie go odwołać. No i takie korzystanie też jest bardzo miłe. Ale dobra, <clears throat> przejdźmy do tego, co dodano w jeden osiem z rzeczy. Takich konkretnych, e, takich widocznych już na pierwszy rzut oka. <clears throat> Dodali tak, <clears throat> schody z cegły. Robimy jak normalne schody <clears throat> z kobla czy coś w tym stylu, tak samo jak półpłytki z cegły. <clears throat> Następna rzecz, e, płaskie szkło. Płaskie szkło, jak widać, e, można je stawiać jak płotki. E, pokażę w ogóle, jak się je robi. E, jeszcze jedna rzecz to taka, że skrzynia jest, e, otwiera nam się, kiedy my jesteśmy w trakcie gry. Raczej kiedy je otwieramy. O, i zamyka. Bardzo też bardzo fajna animacja. Szkło robimy w ten sposób i wychodzi nam aż z takiego ułożenia szesnaście szkła. Ale zwykłe takie y, szkło płaskie dziwnie wygląda wobec mnie. No, po pierwsze, co to jest? To można stawiać jako jedno, a jeżeli weźmiemy drugie, to mamy takie coś. No mówię, jak płotki. No i można takie coś sobie ustawić. Jak widzicie, na tym, na tym Creative to wszystko się psuje na jeden raz, jak walnę, a więc muszę uważać. To tak się robi płaskie szkło, które jest wobec mnie głupie, ale muszę wam wszystko pokazać, żeby nie było. <clears throat> Hmm. Następna rzecz, która pewnie wielu graczy z was e, bardzo zadowoliła, że to będzie. Inaczej e, furteczka do płotków. Sorry, zapłaczę, ale naprawdę moja siostra już mnie denerwuje. Tak, e, taka furteczka. E, niestety na nią nie działa czerwony proszek. E, czerwony proszek ani e, płytki naciskowe, e, bo już testowałem. Co to jest akurat dziwne, bo wszystko, co jest takie automatyczne, otwierane, raczej ręcznie, to zawsze można zrobić automatycznie, tak? Ale no trudno. Nie ja to wymyśliłem, a więc dobra. Następna rzecz to winorośl, która rośnie sobie tak na świecie po prostu. Jak ją walniemy, na przykład na ściankę, to ona zaczyna się rozrastać. No ja sobie tu walnę i ona się będzie rozrastała w dół i w górę. Jak widzicie, ja sobie tu położyłem jedno i rozrosło mi się tutaj troszeczkę na boki. No i to tak obrasta, nie wiem, czy na to się można wspinać, przynajmniej ja nie umiem. <clears throat> Ale do tego później dojdziemy. Dodali też do gry y, dynie, y, raczej nie dynie, tylko nasiona z dyń, z dyń i z <clears throat> nie melonów, tylko arbuzów. Jak widzicie, tu mamy te nasionka. Piszę melon, ale to tak naprawdę Nie jest melon, tylko arbuz, ale dobra. No i właśnie tak. Jak one wypadają, po prostu je niszczymy, ale mówię, na tym poziomie, raczej na, na tym Creative, to ja wszystko jak zepsuję, to proszę, takie coś wypadnie. Nic nie mogę, tak prawdę mówiąc, normalnie pokazać wam. Dlatego jeszcze później wejdę na zwykły świat. Na moim świecie, którym e, zdążyłem zebrać kilka rzeczy i żebyście zobaczyli na przykład, jak to wszystko działa. Kolejna rzecz to e, będą się generowały nowe biomy, których jeszcze nie znalazłem, ale wiecie, jak one wyglądają. E, będą wyłożone najprawdopodobniej takim kamieniem. Takimi kamieniami, dokładniej. Takim popękanym, takim zwykłym i takim w mchu. Można z e, nich robić sobie podłogi, nie wiem, robić półpłytki i schodki. <laughs> E, tak, jeszcze w tych e, jakby biomach takich e, mają być skrzynki takie różne, ale też mają być właśnie e, takie jakby kraty, z których można sobie zrobić więzienie. I myślałem, że krat się nie da zrobić. Myślałem, że je trzeba zdobyć, ale to jest bardzo wielki błąd, bo można je zrobić. Jak widzicie, one też wyglądają jak szkło z wejścia, inaczej tak jakiś dziwny kwadracik, ale jak to ułożycie w pewien sposób, to się rozwala normalnie. Znaczy rozwala, układa. A jak się to w ogóle rozwala, to nie wiem, bo po prostu nie testowałem na tamtym świecie, tak? Co tu jeszcze mamy? W ogóle wam nie pokazałem, jak się robi ten, drzwiczki, furtkę z płotków. To bardzo was przepraszam. Robimy ją w bardzo dziwny sposób. Nie wiem dlaczego akurat tak, ale tak się ją robi. I mamy tą furtkę. A, nie, nie, nie postawię jej. <laughs> Dobra. Ona tak się, wiecie jak się teraz ją robi. Eee, kolejna rzecz, którą bym chciał zaprezentować, to <clears throat> nowe mięsa, tak. Mamy mięso ze świni, inaczej to zwykłe. Mięso gotowane ze świni. Eee, kurczaka mięso, inaczej cały nawet kurczak, pieczony kurczak. Eee, wołowe mięso i z nich się dopiero robi steki teraz, inaczej z krowy. I takie mięso z zombie, które naj, chyba najmniej daje życia i nie wiem, czy się je da gotować i podsmażać. Chyba nie, ale dobra. A więc... A, tak. Kolejne rzeczy. <laughs> W aktualizacji jeden osiem jest dużo rzeczy, a więc nie bójcie się, wszystko wam powiem. Tak, mamy tutaj pochodnie, pochodnię. Niby ona jest zwykła, ale dzięki niej chyba będziemy, powinniśmy lepiej widzieć teraz, bo jest dzień. Mamy tutaj nowe opcje. W Controls mamy na przykład yy, naciąganie łuku. To jest to chyba. Tak, to jest chyba... Nie, to jest to. Dobra, to jest to naciąganie łuku. E, tu atak, tak. Najlepiej wam pokażę E, na jakimś mieczu. Miecz, miecz. O, proszę, mamy miecz. To możemy wyrzucić już, bo zaśmieca nam. Tak, mamy nowy styl, możemy się bronić, klikając prawy. Wtedy e, potworek, nawet strzelając z łuku, e, nic nam nie zrobi. Nie wiem, co Creeper robi, bo jeszcze tego nie testowałem. Po prostu e, dostajemy niby obrażenia, niby, ale tak naprawdę nic nam nie spada. E, kolejną rzeczą jest sprint. Sprint e, jest bardzo, też bardzo ciekawą rzeczą. E, klikamy dwa razy W i nasza postać zaczyna przyspieszać. E, może pokażę. E, sorry, że mam e, skina C T S G, zapomniałem go zmienić. M- muszę włączyć zawsze neta, tak. Jak widzicie, można odróżnić to, że jesteśmy na sprincie tym, że po prostu e, za nami jakby tak ziemia się odrywa. I sorry za te małe lagi, ale coś mi, coś mi jakoś tak, nie wiem, coś nie wychodzi. Kolejną fajną rzeczą jest to, że mamy naciąganie łuku. Przytrzymując prawy, naciągamy łuk, dzięki temu jest bardziej, ale to bardziej śmierton-, śmiercionośny i zabija chyba krowę na raz. No, na raz. Zwierzęta ogólnie zabija na raz. Jak widzicie, to jest, też jest nowa animacja latania tej strzały. Też możemy ją normalnie strzelić, ale... O, to zależy, czy jakiś mob jest daleko. No i teraz e, przejdziemy do, nasz, do mojego normalnego świata, gdzie mogę wam pokazać e, normalnie wszystko. <sighs> Długo się ładuje. Tu będzie e, ogólnie już wszystko pokazane inaczej. Pasek głodu, pasek expa. Jak widzicie, tam jest trochę tego expa. E, jeżeli zobaczycie teraz na te miąsko, które mi tak podskakuje, to jest głód. E, Im, im więcej robię czynności, na przykład biegam, e, to ten pasek zaczyna mi chyba częściej skakać, ale to nie o to chodzi. Najważniejsze jest to, że my się męczymy i my musimy jeść jedzenie. To jest z Endermana, jak co. Endermana później wam pokażę. To jest jakaś Enderman perła, czy coś w tym stylu. I tu mamy tak, melona, widać, że to arbuz, tak. Kurczaka. I tak. Teraz jeżeli weźmiemy sobie właśnie mięso ze świni i je przerobimy, to wyjdzie nam mięso gotowane. Jeżeli weźmiemy z krowy, to wyjdzie nam stek. E, tak wygląda mięso gotowane. Tak wygląda mięso ze krowy, inaczej stek. No i teraz jeszcze kurczak. E, sorry, że nie mam mięsa ze z krowy, e, nie z krowy, tylko z zombie, bo po prostu jeszcze nie zabiłem żadnego zombie w tym czasie, kiedy wyszedł update. I tu mamy kurczaka.
No. Teraz wam mm, też mogę pokazać uroki tego, że jest update jeden osiem, czyli mogę... Sekundę. A, tak. Ale to muszę stracić życie, to poczekajcie. W ogóle muszę włączyć jakiś poziom trudności. A właśnie, e, dla tych, którzy myśleli, że poziom głodu spada e, na Peaceful nawet, to jest e, bardzo wielki błąd, bo on spada dopiero na poziomie Ice. A więc nie... O, gdzieś tu był zombie, idealnie. Ale gdzie? Ja go nie widzę. Dziwne, ja go tam nie widzę. Hm. Dobra, <clears throat> nieważne. E, sorry, że się tak e, zagapiłem jakby, ale... O, dobra. <clears throat> Jak widzicie, pasek głodu nam spadł już. Ale ja szukam w ogóle potworków, bo ja chcę wam pokazać, jak się expi na nich. Zaraz będzie noc, więc będzie idealna pora. Raczej pora. Idealny czas na to, żeby trochę pobawić się. Jak widzicie, ten głód mi dosyć szybko spada, a więc radziłbym wam, grając na Ice przynajmniej, yy, często polować na przykład na zwierzęta, żebyście mieli po prostu yy, te jedzenie przy sobie. A ja yy, zrobię urywkę, ale pierw wam pokażę, jak yy, nasza postać je. Jeżeli jesteśmy cali najedzeni, to w ogóle nie możemy zjeść jedzenia całkowicie. Inaczej yy, to jest też bardzo zła rzecz, bo jak yy, już prawie umieramy, to nie możemy zjeść jedzenia. Bo jesteśmy po prostu już najedzeni, nie mamy miejsca. A więc <clears throat> jeżeli idziemy na walkę, to musimy być głodni. Doradzałbym wam być głodnym. Po to, żeby po prostu móc się uleczyć w trakcie walki. A ja wam pokażę teraz, jak jemy. Teraz nie, nie jemy klikając po prostu prawym, tylko musimy go przytrzymać i się robi taka animacja jedzenia. Nie wiem, jak to wygląda na tym. A, już nie mam tego. No dobra, to ja zrobię zaraz urywkę, bo skoczę po broń, a więc zaraz się widzimy. Okej, jestem z powrotem, mam broń i możemy iść na polowanie na potworki. E, raczej ja miałem chyba tutaj, ja miałem tutaj broń, raczej nie miałem broni, tylko miałem rzeczy do zrobienia broni. A więc mam tutaj swoją, swojego mieczyka i możemy teraz na potworki ruszać.
Okej, mam, mam swoją broń, a więc ruszamy na potworki. Od razu wam pokażę, jak można łatwo się bronić naszym mieczykiem, strzelać z naszej, naszego łuku dobrze, no i ogólnie mać, mie-, mieć frajdę z tego, że po prostu kosimy potworki. Jak widzicie, mamy tu pi-, pierwszego kościaka, możemy go ściągać z dosyć daleka. O Jezu, sorki. I już nas... Dobra, mamy kościaka na dwa razy, na mocniejsze dwa razy. Jak widzicie, tu są kulki expa. Jak je zbieramy, to zau-, zauważcie, że, że pasek mi się zwiększa po prostu. Teraz wam pokażę też, że jest nowa animacja w ogóle e, wybuchania kliperów nawet. Raczej animacja. Dymek jest inny. O, widzieliście? To były takie jakby kółka. Okej, teraz patrzcie się szybko na pasek. Jak widzicie, nawet ten exp, on sam się do mnie przybliża, a więc zarazem jest bardzo dobrze. A teraz znajdę jakiegoś moba, przed którym mogę się bronić. Jak widzicie, ten mob nie zabiera mi w ogóle obrażeń. Raczej nie, zabiera mi. Dobra, nieważne. E, zaraz wam powiem, dlaczego on mi zabiera, bo on po prostu skacze na mnie, a nie e, przede mnie. I ja tam widzę Endermana, a wiem, że na pewno chcecie go zobaczyć. No to wam od razu mówię, że z, z początku wygląda nawet, nawet, ale... Wow. O, tu mamy Endermana, dobrze. Jeżeli, e, tak, Endermany reagują tylko wtedy, kiedy się patrzymy w-, na niego, inaczej e, kiedy na niego spojrzymy. A więc e, teraz się na niego spojrzę i zaraz zobaczycie, że zareaguje. O, zareagował. Teraz nie spuści ze mnie oka, a wręcz o, będzie się teleportował. E, tak, on jest cienki. E, tak prawdę mówiąc, nie wiem, czy Endermany coś budują. E, słyszałem, że one tylko przenoszą klocki. Ale czy akurat coś budują konkretnego, to jakoś ja nie widziałem, nie zauważyłem tego. E, teraz wam może wbiję jednego levela, bo powinno coś wyskoczyć. Komunikat. Wow! A, auć! A.
Dobra, nie wyskoczył. <clears throat> Właśnie, byłbym, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście powiedzieli mi... Yy, o Jezu. Powiedzieli mi, yy, gdzie się sprawdza, gdzie się ma level. Bardzo bym był wdzięczny, bo nie wiem, jak się to robi. Dobra, w-, może wam pokażę teraz, jak działa odepchnięcie. Dobra, jeżeli jesteście, yy, naprawdę się śpieszycie i chcecie szybko wrócić do domu, to klikacie dwa razy W. Ja jeżeli coś wam stoi przed dro-, przy-, na drodze, to klikacie, yy, na niego tym, lewym. Zaraz zobaczycie, jak to działa. Jak widzicie, odepchnęło go naprawdę bardzo daleko. Zarazem jeszcze dałem mu obrażenia. Okej. Bardzo łatwo się tu zbiera expa, a więc... Yy, naprawdę bym chciał wiedzieć, jaki mam level. Albo przynajmniej, nie wiem, nie level, może jakieś, nie wiem, osiągnięcie. Gdzie się zbiera to? O nie no. Spadaj. Jak widzicie, on się teleportuje i nawet on lata. Dlatego go tak ciężko zabić. Ciekawe, czy jakbym się schował do domu, to ciekawe, czy za mną by polazł. Hmm. Niby jest tutaj, trzyma kobla. Nie, dobra. Sorry, on jest cienki. Yy. LOL! Zdemontował mi domek. No co za jaki kloc. Dobrze, że mam kobla. Dobra. To byłoby na tyle w tym filmiku. Jeszcze jest oczywiście dużo innych rzeczy e, w Minecrafcie, które doszły. Na przykład takie rzeczy jak, nie wiem, trójwymiarowy nos świni. E, co tam jeszcze doszło? No nie wiem. Taka obróbka jak w wale na przykład jakieś, e, nie wiem, potworki to idą takie jakby iskerki. No jest dużo takich małych poprawek, które e, są, e, prawdę mówiąc, niezauważalne, ale i tak urozmaicają nam grę. Też jest dużo poprawek dźwiękowych. Podobno zmienili też właśnie, że jak chodzimy po jakimś... Słyszałem, że coś zmienili z wodą, nie wiem. Ja tam nic nie słyszę przynajmniej. E, może nie mam, nie mam takiego ucha, żeby wysłuchać, ale to na pewno będzie koniec w tym odcinku, a więc... Yy, ale lak. <laughs> Nie, a więc... No kurczę. A więc subskrybujcie, dawajcie okejki i do ulubionych i epickie. Yo!